Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk. A dziś mamy 6 grudnia, czyli Mikołajki i z tej okazji chciałem Wam zaprezentować specjalny odcinek, w którym dostałem taką oto paczkę od jednego z widzów, taki prezent mikołajkowy. Bardzo dziękuję za pamięć i za taki mały prezencik. Dzięki, że mnie wspieracie. A więc zobaczmy, co znajduje się w tej paczuszce, jakie prezenciki dostałem, co dostałem, sam jestem ciekaw. Zapraszam do otwarcia pudełka. Prezent dostałem od Widzki Agnieszki, a więc zobaczmy, otwórzmy, co znajduje się w środku. A w środku mamy, wow, figurkę Q-Fig Xenomorpha z serii filmów i gier Alien. Powiem jeszcze raz wielkie dzięki za podesłanie takiego prezenciku. Naprawdę mega sprawa. Jeszcze raz dziękuję. I zobaczmy, jak ta sama figurka się prezentuje. A więc zobaczmy, jak figurka wygląda. Mamy oczywiście tutaj fajne opakowanie. Q-Fig naprawdę robi bardzo fajne figurki. Mam parę w swojej kolekcji. Tą też chętnie przyjmę. I zobaczmy, jak figurka prezentuje się w całej okazałości. I powiem, jest mega fajna, szczegółowa, wow powiem. Jestem fanem Aliena. Taki prezent to dla mnie świetna sprawa.
Figurka jest naprawdę szczegółowa, fajnie malowana. Przedstawia kultową scenę z pierwszej części filmu, czyli atak obcego na jednego z pasażerów statku Nostromo. Naprawdę figurka jest sztos. Jeszcze raz dzięki za podesłanie tego prezentu na Mikołajki. Figurka prezentuje się naprawdę świetnie, jestem mega zachwycony nią. Super sprawa dla każdego fana Aliena, gier oraz filmów. Sztos. Jeśli podobał Ci się filmik, zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Jeśli chcesz wesprzeć moją działalność na kanale, zachęcam do postawienia mi wirtualnej kawy. Link zostawiam w komentarzach. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.